Zapraszamy na nasze przedstawienie. Słucham.
Na straganie Jan Rzepa, na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy.
Na tylko wiem. Może pan się o mnie oprze, pan tak biedny, panie Grosze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku.
Rzecze na to karetka.
Pójdź na rzepę, ta jest rzepka.
Ja porzucał rzepę klepie.
Jak tam, Rzepo, coraz lepiej? Dzięki, dzięki, panie Grochu, jakoś żyje się po trochu lepiej, troszkę stan jest gorzej. Blada, chudy, spać nie może. A to Felek
Westchnął Felek. Burak stronie od cebuli, a tu bladał się czuli.
Mój buraku, mój czerwony, ktoś by nie chciał takiej żony.
Burak tylko nos zatyka.
Niech to pani prędzej zmyka, ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą. A to Felek
Westchnął Felek. Naraz słychać głos fasoli.
Gdzie tu pani się gramoli? Nie bądź dla mnie taka wielka.
Odezwała się Brukselka.
Gdzie liściaka krewka?
Zapytała się marchewka.
Nie?
Niech rozsądzi.
Sądzi nas kapusta, co kapusta, głowa pusta.
A kapusta rzecze smutnie.
Ja tylko jestem moi drodzy, po co kłótnie? Po co wasze swary głupie? Wnet i tak zginiemy w zimie. A to Felek
Westchnął Felek.
I jeszcze pioseneczkę mamy.
Idź do szatni, idź tutaj do nas, do penyiterów.
O, dziewczyny przygotowane.
Mama!
Spóźniły się jak zwykle.
Czasami słyszę przykre słowa, że ze mnie kapuściana głowa, ale niewiele o to dbam, bo kapuściany humor mam. Jestem wesoła kapusta, głowa pełna nie pusta. Głowę mam myślmi napełnioną, więc oczywiście, nie zielono. Na pewno wcale nie zapłaczę, gdy zrobią ze mnie kapuśniaczek, choć mnie zapatrzą, śmieję się. Choć mi humorze żyć nieźle, jestem wesoła kapusta.
Głowa pełna, nie pusta. Głowę mam myśli napełnioną. Więc oczywiście, nie zieloną.
Ukłon.
To było znowu na końcu.
Dziękujemy bardzo. Podobało się dzieciom?
Tak, może tak się podobało.
Jeszcze raz.